There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Summer Diaries. Dzisiaj mamy czwartek, od rana piękna pogoda, jest gorąco. Ja dzisiaj w sukience Nubes, dlatego że ona jest bardzo wygodna, nie trzeba do niej zakładać stanika, dlatego że tutaj mamy taką... E, no trzyma nam się wszystko na tej gumce i przez to, że jest tak komfortowa w noszeniu i że to len, to też się tak nie zgrzewam w niej i wiecie, wygodnie mi nawet w niej chodzić po domu. Tak, dzisiaj od rana kończyłam różne rzeczy, co by jutro mieć, no w sumie taki wolny dzień, także mam zmontowane już kolejne vlogi. Muszę jeszcze tylko jeden jakby obejrzeć, wiecie, sprawdzić i mogę zapisać. Spisałam sobie kilka podpunktów, o czym chciałabym powiedzieć w podcaście, bo za chwilę siadam i nagrywam. Chciałam właśnie coś tak w okolicach urodzin nagrać. Jakoś wcześniej nie było kiedy przed urodzinami i tak stwierdziłam, dobra, dzisiaj siadam, nagrywam i może właśnie jutro rano w piątek wam opublikuję. Dzisiaj są w ogóle mojej mamy urodziny, osiemnastego lipca, także już dzwoniłam rano z życzeniami i dzisiaj też e, mamy z Kubą czwartą rocznicę. Wczoraj tak rozmawialiśmy, mówimy, trochę nie możemy w to uwierzyć, że to już cztery lata, e, a z drugiej strony ma się takie wrażenie, że tyle już się wydarzyło, że trochę to brzmi jak tylko cztery lata. Jeden, drugi, trzeci, czwarty wyjazd, już naprawdę sporo wyjazdów za nami. Um, a jeszcze z trzeciej strony wydaje się z kolei jakby, jakby to było z dwa lata temu. Więc czas leci szybko i wolno, <laughs> to zależy jak się na to spojrzy. Ale tak, pamiętam jak szliśmy właśnie na pierwszą randkę do fajnej knajpy na garnizonie, już jej nie ma, jakoś chwilę później ją zlikwidowali, jest tam teraz coś innego, a mieli naprawdę dobre włoskie jedzenie. Chyba się nazywała Twoje Miejsce. No w każdym razie byłam tam już też wcześniej i pamiętam, że było dobre jedzenie. No i tak nie wiedzieliśmy za bardzo, co dzisiaj zrobić na rocznicę, nadal nie wiemy, więc możliwe, że po prostu wieczorem sobie coś włączymy i obejrzymy jakiś film, a może pójdziemy na plażę, może tym razem będzie e, przyjemniej i ładniejszy zachód słońca, bo w niedzielę jakby po moich urodzinach było tak pół na pół. Nie był to najpiękniejszy zachód słońca i nie było najcieplej, chociaż dzisiaj też ma spaść temperatura wieczorem, wiecie, tak w ciągu dnia się nagrzewa do dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu, trzydziestu stopni, a wieczorem spada nagle do dwudziestu i to w sumie nie jest zimno, ale wiecie, w porównaniu do tego, co jest na przykład o dwunastej, o piętnastej, no to y, odczuwalnie jest po prostu zimniej. Także zobaczymy, mieliśmy też się wybrać do kina na W głowie się nie mieści dwa. Jest to kontynuacja y, tej fajnej animacji, bajki. Bardzo mi się spodobała ta pierwsza część, oglądałam to już naprawdę kilka razy. E, I uważam, że nie jest to tylko dla dzieci, jest to taka animacja mówiąca, jakby opowiadająca, co się dzieje w naszej głowie, w głowie się nie mieści i właśnie em, mamy bohaterów w postaci emocji. I fajne jest to, że druga część rozwija te emocje i wiele osób spekuluje, że powinni pójść o krok dalej i pójść w trzecią część, gdzie będą jeszcze e, inne emocje, które pojawiają się właśnie jak dorastamy, więc ja bardzo chciałam zobaczyć drugą część, e, dlatego że uważam, że właśnie jest to wartościowy film nie tylko dla dzieci, ale i dla dorosłych. Wiadomo, warto dzieci zapoznawać z różnymi emocjami, ale uważam, że jest to też fajny film dla dorosłych, żeby w taki właśnie innym wymiarze obejrzeć, em, jak są opisywane różne emocje, więc mieliśmy iść, ale akurat tutaj obok nas w kinie seans jest o piętnastej, więc no trochę za wcześnie, e, ale może jeszcze się dzisiaj wybierzemy, zobaczymy, może podejdziemy do jakiegoś innego kina, także nie wiem, jak się dzisiejszy dzień potoczy, wszystko się okaże. E, natomiast ja teraz tak e, podłączam za chwilę mikrofon, już sobie wyjęłam, e, zrobiłam kawę, więc mogę siadać i nagrywać dla Was odcinek podcastu. Serdecznie Was zapraszam do wysłuchania. Kicia mi tu pomaga wybrać, w co się ubrać, bo idziemy jednak do kina. A wiecie, teraz jest jeszcze tak w miarę dwadzieścia trzy stopnie, no jak wyjdziemy, to będzie dwadzieścia jeden, ale w kinie zawsze klima im jest y, latem. Zawsze jak pójdę w tym, w czym <laughs> jestem w ciągu dnia, to potem mi jest zimno. E, gdzieś tak w połowie filmu, jak ta klima nawieje, to y, po prostu mam dreszcze. Więc zastanawiam się, czy nie założyć którejś bluzki po prostu z dłuższym rękawkiem. E, no bo raczej się nie zgrzeje, a wieczorem jak wyjdziemy właśnie będzie dwadzieścia jeden stopni, więc myślę, że może coś w tym kierunku. Ewentualnie właśnie y, koszulkę na krótki rękawek i wezmę tą kurtkę jeansową. E, no nie wiem. Co, Kicia? Chcesz się położyć akurat na tej koszulce? Czy co? Czy to jest twój wybór? Ty stajesz przy tym. Okej. A nie to? Ta nie?
Co sądzisz? A może jednak? Mm. No tak, trzeba... Aha, wiesz jak chcesz pogryźć. No to ja już nie wiem. To ja już nie wiem, kiciuś. Czyli co, jednak ta? No dobrze, to niech będzie. <laughs> Mam moją koszulkę z długim rękawem, którą wynalazłam w T K Maxie chyba? E, chyba tak, wtedy ją, pamiętam, że się ją jakoś wypatrzyłam. I do tego mam lniane, czarne spodnie z Oysho. Więc tak, idziemy dzisiaj do kina, plażę odpuszczamy, na dziewiętnastą dwadzieścia mamy seans. Także zbieramy się, jakoś po dwudziestej pierwszej film się kończy, albo dwudziesta pierwsza trzydzieści, coś takiego, więc akurat taki wieczorny seans. Dzień dobry kochani, witam was serdecznie kolejnego dnia. Wczorajszy seans był bardzo fajny, serdecznie wam polecam film W głowie się nie mieści dwa. Kolejna naprawdę bardzo fajna animacja. Co prawda niektóre rzeczy w tle wyglądają no dosyć podobnie mm, jak w poprzedniej części, ale jakby no pojawiają się nowe emocje. Następuje tak zwany remont. Powiększa się konsoleta, którą sterują różne emocje, no i pojawiają się też nowe właśnie emocje w życiu Riley, więc w tej głowie się dzieje i uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny koncept na właśnie na bajkę, na animację, na takie zobrazowanie, że tak naprawdę wszystkie emocje są nam potrzebne. I ja szczerze mówiąc liczę, że będzie kolejna część, może za parę lat, e, gdzie Riley będzie już dorosła. Bo y, było jak była dzieckiem, teraz już nastolatką i mam nadzieję, że będzie też taka część, gdzie ona wejdzie w dorosłość i będą inne emocje y, i jeszcze fajniej zostanie to y, pokazane. Że w kinie było bardzo fajnie, a dzisiaj słuchajcie, mam taki kreatywny dzień. Stwierdziłam, że robię sobie taki kreatywny piątek. Em, mam wszystko właściwie pokończone, później po prostu to poprzesyłam na YouTube'a i tak dalej. I stwierdziłam, że dzisiaj rano zabieram siebie do Parku Oliwskiego na taki solo date. Zabieram ze sobą rzeczy do malowania i w parku się rozłożę na kocyku, nie wiem, może zrobię sobie kawę albo herbatę, kubek termiczny i po prostu spędzę sobie tak godzinę, półtorej, nie wiem. Liczyłam, że będzie troszeczkę ładniejsza pogoda, w sensie jest tak przyjemnie, nie ma upału, bo jest dwadzieścia, dwadzieścia jeden stopni, ale są takie chmury, że co chwilę robi się dosyć ciemno. Niby dzisiaj nie będzie padać, ale wiecie, fajnie jakby to słoneczko się przebijało. E, więc tak, biorę moje szkicowniki, e, biorę moje nowe farby, z których jeszcze nie korzystałam, bo są pięknie e, zapakowane, dlatego że one są wszystkie jakby te pastylki e, osobno pofoliowane, o, w ten sposób, i trzeba po prostu je rozpakować, nakleić tą naklejkę na spód, żeby w razie co jakbym chciała, nie wiem, dokupić czy wymienić kolor, nie wiem, e, sobie e, znaleźć po prostu numerek. I to, co jest fajne, to to, że tutaj jest już taka gotowa e, plansza na zrobienie właśnie tych słoczy kolorów, więc e, w sumie nawet to jest wygodniejsze, bo tamtą kartkę, co sobie zrobiłam, chyba po prostu wyrwę, żeby móc ją mieć gdzieś z boku, a nie przewijać cały czas notes. A tutaj jak zrobię te słocze, to mogę sobie to położyć obok i po prostu, wiecie, fajnie jest sobie zerknąć, czy chcę ten zielony, czy inny, bo jak są w tych małych e, boksach, to te kolory zawsze wydają się ciemniejsze, więc zabieram to ze sobą i myślę, że te słocze zrobię właśnie na miejscu, jako taką rozgrzewkę przed jakimś malowaniem. Zobaczymy, co dzisiaj zrobię. Jeszcze nie pomalowałam w ogóle farbami tych moich em, kamieniczek gdańskich i tego budynku Piach i Woda na plaży. O, wychodzi słońce. To chyba, chyba czas się zbierać. Em, tylko jakby został ten szkic i zaczęłam malować inne rzeczy, także może dzisiaj dokończę też to, może zrobię nowe rzeczy. Także zbieram, słuchajcie, to, co mi potrzebne. E, mam tutaj w ogóle w tym pudełku po Jołb włożyłam sobie wszystkie e, te rzeczy od e, malowania, pędzle. E, właśnie z myślą o takim pikniku kupiłam ten kubek na wodę mm, i na pędzle. Tutaj się jakoś wlewa, tak, wlewacie tutaj wodę. Mam nadzieję, że jakoś bardzo nie przecieka, ale ja chyba po prostu, wiecie, wleję sobie wodę do picia do butelki i potem po prostu tutaj, wiecie, trochę naleję z tej butelki, żeby w razie co mi się po drodze tutaj nic nie wylało. Oczywiście pędzelki i inne tego typu rzeczy. Uszykowałam sobie już też papier, żeby później te pędzle po prostu zawinąć i zabrać z powrotem do umycia w domu. Tę poprzednią paletkę też zabieram. Pytacie, skąd ona jest. To jest paletka kupiona w Empiku. siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała online, chyba czasami jest taniej. I ma naprawdę sporo fajnych kolorków. Ma też ten pędzelek tutaj gdzieś wrzuciłam. Uważam, że jest to naprawdę dobra ilość jakby kolorów w stosunku do ceny. Tak wyglądało opakowanie. siedemdziesiąt dwa kolory. I tu można było właśnie z tyłu zobaczyć, jakie one są, bo widziałam niektóre wersje, które nie miały w ogóle żadnych obrazków z tyłu, nie dało się znaleźć w internecie, jak ta paleta w środku wygląda, no i wtedy tak kupujecie kota w worku, także to mogę Wam polecić, stacjonarnie widziałam już w kilku Empikach, także łatwo do dostania. Więc tak, słuchajcie, pakuję te rzeczy, wleję sobie wodę, może właśnie sobie jeszcze coś zabiorę do picia czy jakąś przekąskę, bo przed chwilą zjadłam śniadanie, żeby właśnie być najedzona i tak dalej, więc biorę wszystko. Może jeszcze spakuję sobie książkę, gdybym stwierdziła, że nie chcę już malować i po prostu mam ochotę mm, trochę poczytać, to jest książka. Mamy godzinę dziewiątą pięćdziesiąt siedem, więc myślę, że idealnie, żeby właśnie tam, nie wiem, pójść na godzinę, półtorej, posiedzieć sobie przyjemnie w parku i jak wrócę, to sobie, wiecie, porobię resztę rzeczy w domu. A wieczorem mam kolejne kreatywne zajęcie, dlatego że idę dzisiaj na warsztaty ceramiczne, z czego bardzo się cieszę. Są w Gdyni wieczorem, bo od osiemnastej trzydzieści do dwudziestej trzydzieści chyba. E, więc taki kreatywny dzień się szykuje, bardzo mnie to cieszy, ja uwielbiam takie rzeczy. E, I właśnie chciałam też w wakacje korzystać e, no właśnie z tego, że mogę spakować sobie te rzeczy, e, pójść do parku i usiąść i coś porobić, także bardzo się cieszę. Założyłam dzisiaj sukienkę, stwierdziłam, że dzisiaj chcę w tej czarno-białej e, sobie pochodzić. Zbieram się i lecę do parku. No dobra, udało mi się znaleźć fajne miejsce. Akurat teraz wyszło dosyć mocne słońce, bo był taki przyjemny cień. Jestem tam jakby dalej w parku, ale tu jest po prostu przyjemniej i spokojniej. Trochę się już rozpakowałam. <laughs> E, musiałam związać sobie włosy jakąś wstążką, bo nie zabrałam gumki do włosów i teraz tak się ciepło zrobiło, ale nie wiem, na ile to mi się utrzyma. Więc tak, odpakowuję nowe farbki, robię słocze, mam kawę.
Jest naprawdę przyjemnie. Tutaj właśnie jest taka dalsza część parku, że nie chodzi aż tyle osób. Wiecie, nie przechodzi ktoś non-stop tutaj e, tą alejką, więc jest po prostu tak swobodniej, przyjemniej. E, a gdzieś tam w tej głównej części parku, no to nie wiem, czy bym się czuła tak komfortowo, żeby nagrywać, w sensie, wiecie, who cares, ale no jakoś tutaj jest tak przytulniej, kameralniej, więc mogę sobie wyciągnąć właśnie statyw, postawić i spokojnie sobie malować. Już mi ta wstążka spada. <laughs> Zaraz coś innego wymyślę, ale zapomniałam gumki do włosów, więc mówić trudno, więc tak, kawa i zaczynam. W sumie tak sobie teraz myślę, że jak będzie tak ciepło, to będę musiała się przesunąć trochę jednak w cień, bo grzeje mi na maksa w plecy, ale mam taką cichą nadzieję, że to wiecie, na pięć minut wyszło słońce. O, jakby było tak jak na początku, to by było idealnie. Takie słońce za chmurką. No zobaczymy.
If you run away, don't hesitate to. Just let me know when you're ready to go. I'll be close around. If you wanna leave, don't think twice. We could give it all up, 'cause as long as you're mine, I'll be close behind. So tell me where we go from here. Are we still in the clear? You take me higher. You make it all so real, so much brighter. I can see so clear from here. I just need you to let love in, to let love in. I just need you to let love in for me. And if you're scared, you know it's alright to be. Just close your eyes, let me lead you out. I will take you there. So tell me where we go from here. Oh, are we still in the clear?
You take me high.
No dobrze, kochani, spędziłam w parku trzy godziny. Miałam tutaj idealne miejsce, trochę musiałam się przysunąć później, bo, e, bo po prostu mocno grzało słońce w plecy i było nieprzyjemnie. Fajnie, że słoneczko jest, ale wiecie, o co mi chodzi, po prostu na maksa tutaj e, grzało, a tam kawałek dalej miałam trochę cienia, więc też lepiej mi się e, i przyjemniej malowało. Także tutaj mam swój spot i myślę, słuchajcie, że tutaj e, jeszcze wrócę, także znalazłam fajne miejsce, żeby usiąść, gdzie nie ma też jakoś bardzo dużo ludzi, więc można sobie swobodnie tutaj malować, chociaż w pewnym momencie zrobił się dosyć spory ruch. Ale poza tym było fajnie, a teraz już wracam, no bo muszę <laughs> też coś zjeść, dać jeść Molly. Co prawda jadła przed moim wyjściem, ale wracam do domu, mam parę rzeczy jeszcze do zrobienia, a po siedemnastej wychodzę i jadę do Gdyni właśnie na warsztaty ceramiczne, więc fajny taki dzień pełen kreatywnych rzeczy. Skończyłam te kamieniczki. Jeszcze zastanawiam się, czy u góry dać jakiś napis Gdańsk i zrobiłam takie a la piwonie. Także jestem zadowolona. Nawet te kamieniczki wyszły. W pewnym momencie miałam wrażenie, że mi się nie podoba, ale jestem zadowolona, także naprawdę fajnie spędzone trzy godziny, przyjemnie na świeżym powietrzu. Cześć. Puścisz mnie? No już jestem. Wyspałaś się, co? Zaraz ci otworzę balkon, to możesz sobie wyjść. Zaraz ci dam jeść. Oho. No chodź. Smacznego.
She's the type who will get what she wants, doesn't hide. Always out in the sun, and it kills me slowly. Seeing her pass me by in the city of dreams. Wish that I had that power in me, but I'm just too madly insecure. All the time that I'm wasting, always looking at strangers, thinking they're so much better than me. All the time that I wait, instead of making Changes. It's crazy. Who's that girl? She walks around like she could rule the world. She goes for everything that she deserves. Say, what would it take for me to be like her? I wanna know.
Cześć. Misia, no daj mi wejść. Misia, daj mi wejść. Kicia. No już jestem. Już jestem. No dobrze, kochani, jestem, wróciłam. Jest już dwudziesta druga trzydzieści. Kuba już śpi, bo rano wybiera się na rower, więc poszedł wcześniej spać. A ja w sumie myślałam, że będę szybciej, bo warsztaty miały być do dwudziestej trzydzieści. Chwilę czekałyśmy na dziewczyny, więc się trochę przedłużyły, a potem jeszcze się przedłużyły. Więc ostatecznie były jakoś do prawie dziesiątej. Ja dosłownie przed dziesiątą zamawiałam sobie Bolta. W tamtą stronę jechałam S K M-ką i autobusem, bo to było w My Urban Mood, a to jest Gdynia Karwiny, jeśli się nie mylę, Małe Kacki, tam wyżej kawałek to chyba Karwiny. W każdym razie no kawałek od, ode mnie, więc wcześniej właśnie pojechałam S K M-ką i przesiadłam się w autobus, bo tak mi podpowiadało, ale już stwierdziłam, że wieczorem, wiecie, po dziesiątej nie będę się, nie wiem, przesiadać i tak dalej, tylko po prostu sprawdzę sobie Bolta i o dziwo był w dobrej cenie, bo za dwadzieścia dziewięć złotych podwiózł mnie stamtąd prosto pod dom. E, więc to nie jest codzienna cena, zwłaszcza na piątek, dwudziesta druga godzina, wiecie, Gdynia, Sopot musi przyjechać do Gdańska, mm, więc stwierdziłam, że nie ma co się pakować w S K M-ki, autobusy, zwłaszcza że stamtąd autobus mógłby być dosyć rzadko już o tej godzinie. Natomiast same warsztaty, było genialnie, było naprawdę świetnie, wiecie co? Czasami jest tak, że po prostu znajdujecie się w odpowiednim miejscu, o odpowiednim czasie, albo wpadniecie na coś, coś Wam się gdzieś pokaże, co jest idealnie do Was dopasowane i właśnie pokazuje Wam się w idealnym momencie. Ja mam wrażenie, że te warsztaty właśnie mi się tak pokazały, dlatego że ja zobaczyłam je na Instagramie, już nie pamiętam, czy na stories gdzieś, czy na rolce. Gdzieś mi się pokazały te warsztaty jakieś poprzednie i stwierdziłam, tak, to jest to. Ja już od dawna chciałam iść na warsztaty ceramiczne, żeby zrobić swój kubek. No po prostu mi się marzyły takie warsztaty. Ja lubię różnego rodzaju takie kreatywne warsztaty, ale te ceramiczne z robieniem własnych właśnie różnych rzeczy, bo dziewczyny tam różne rzeczy robiły. Natomiast no, są też tam tematy takie jak wazony czy coś, więc tutaj było, że kubki i tak dalej, więc no to było po prostu strzał w dziesiątkę. Jak to zobaczyłam, to mówię, kiedy to jest <laughs> i czy mogę się zapisać. No i się okazało właśnie, że jest tydzień po moich urodzinach, bo patrzyłam właśnie jakoś jeszcze przed urodzinami.
Cześć, pachnę inaczej, pachnę gliną. No i były miejsca, więc stwierdziłam, zapisuję się, idę i chciałam właśnie iść sama, nie z kimś, tylko iść, skupić się em, na tym, co właśnie tu i teraz, e, zrobić coś fajnego, e, poznać nowych ludzi i powiem Wam, że było naprawdę świetnie. Tak jak powiedziałam, w odpowiednim miejscu, o odpowiednim czasie, e, po prostu mi się te mm, warsztaty pokazały. Była świetna atmosfera, wszystko było super wytłumaczone. E, oczywiście na każdym etapie można było się konsultować i właśnie każda z nas robiła troszeczkę coś e, innego, to jakieś talerze, to jakieś półmiski, kubki właśnie i tak dalej. Em, no i właśnie było powiedziane, że to wyjdzie ostatecznie po, po wypaleniu, poszkliwieniu i tak dalej, e, tak dziesięć do piętnastu procent mniejsze. Więc ja wiedziałam, że nie chcę jakiegoś małego kubeczka, więc robiąc kubek, robiłam go w skali po prostu większej, żeby później był taki, mam nadzieję, idealny. Zobaczymy, jak będzie. No i właśnie ta glina wyjdzie ostatecznie biała i oczywiście każdy z nas mógł sobie coś pomalować i tak dalej. Ja sobie już wcześniej zebrałam inspirację, bo wiedziałam, że zbieranie inspiracji na miejscu to jest najgorszy pomysł dla mnie. Muszę mieć tak w dziewięćdziesięciu procentach pomysł już wcześniej. Dobra, Molly tutaj wariuje, więc musiałam zrobić przerwę, ale wiedziałam właśnie, jak chcę, żeby ten kubek wyglądał. Wiedziałam, że ma wyjść troszeczkę mniejszy, więc zrobiłam docelowo większy i wiedziałam, że właśnie ta glina wyjdzie biała, więc chcę coś nanieść, jakieś dekoracje, więc wybrałam kwiatki, więc jak już malowałam, to tego za bardzo nie było widać, ja już z latarką w telefonie dorobiłam, ale mm, mam namalowane różowe kwiatki z żółtym środkiem, więc będą takie różowe kwiatki na białym tle i są takie napisy tam wytłoczone, bo były takie właśnie literki, które możecie sobie wbijać. I oprócz tego zrobiłam jeszcze cały rant też różowym kolorem, żeby pasowało do tych kwiatków. I tak, dziewczyny też zrobiły piękne rzeczy. Jeśli dobrze pamiętam, teraz to będzie schło dwa tygodnie. Potem będzie wypalane pierwszy raz chyba tysiąc stopni jest wtedy w wypaleniu. I potem kolejny raz, czyli dwukrotnie jest wypalane, wcześniej szkliwione, więc będzie takie lekko błyszczące, ale właśnie będą białe, więc ta glina teraz była ciemniejsza. No i ogólnie super były te warsztaty, więc jeśli ktoś będzie chciał się wybrać z Was, to polecam serdecznie, naprawdę było, była fajna atmosfera, więc zostawiam namiary na dole. No i już się nie mogę doczekać, kiedy zobaczę mój pierwszy, pierwszy własnoręcznie zrobiony kubek, także będzie fajnym dopełnieniem witrynki, która mam nadzieję niedługo przyjdzie. Witrynki na kubki z podróży. No i właśnie zawsze chciałam zrobić swój kubek, także to były idealne warsztaty. No myślałam, że wrócę trochę szybciej, ale była tak fajna atmosfera i no do ostatniej chwili tak naprawdę robiłam. Dosłownie może z piętnaście minut przed wyjściem skończyłam malować ostatnie kwiatki. Także jeśli Wy też lubicie takie rzeczy, To szukajcie czegoś takiego w waszych okolicach. Uważam, że to jest super, żeby tak się spotykać i robić różne rzeczy. Właśnie teraz też rozmawiałyśmy, że fajnie, że udało się te warsztaty zrobić też na zewnątrz, bo jest lato, jest ciepło i też ładna pogoda się trafiła, nie wiem, nie ma ulewy w nocy, więc no, można było posiedzieć po prostu sobie na świeżym powietrzu i to wszystko robić. Dzisiaj był cały taki kreatywny dzień, rano malowanie w parku, wieczorem warsztaty, więc naprawdę super, jestem bardzo zadowolona. Myślę, że wybiorę się jeszcze raz, może na takie same, może na jakąś inną tematykę, ale myślę, że kolejny kubeczek nie zaszkodzi. Jak ten wyjdzie ładnie, to będę już wiedziała, co zrobić, a jak wyjdzie coś inaczej, to będę wiedziała, co poprawić. Także może się ponownie wybiorę. Już właśnie rozmawiałyśmy, że fajnie by było zrobić coś na jesień czy przed świętami, także może coś jeszcze będzie i wtedy się wybiorę. I tak słuchajcie, będę się z Wami żegnać, idę już zmyć make-up i niedługo do spania. I zaczynamy weekend. Ja jeszcze muszę wgrać miniaturkę na rano, bo film już jest wgrany, ale zapomniałam wgrać miniaturkę, a o siódmej idzie na kanał, więc siadam i wgrywam i jutro można chwilę pospać. Tak, bardzo dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, jeśli taki vlog Wam się podobał, taki trochę artystyczny. Dajcie znać, czy też lubicie chodzić na takie różne warsztaty, jakieś kreatywne rzeczy, typu właśnie robienie jakichś wianków i tak dalej. Ja bardzo lubię. Jak właśnie coś jest sezonowego, to lubię się takie rzeczy wybrać. Więc tak, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i wciśnijcie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, o nowych vlogach, a my widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, buziaki. Pa!